W pierwszej kolejce, ale ma cztery dziesiąte punktu straty do Koflera, bo słabo lądował. Gregor Schlierenzauer. Ależ daleko, powyżej rozmiaru skoczni.
Dziesiąte punktu przewagi nad Gregorem Schlierenzauerem. To jest około dwóch i ośmiu dziesiątych metra. No i popatrzmy, sto trzydzieści pięć i pół metra. Czy Anders Jacobsen wygra problemy w pierwszej fazie lotu? Teraz już uspokoił i szybuje daleko!
Dwa razy drugi i raz trzeci. W przeszłości zwyciężał także na Sattenbergschanze czterokrotny mistrz olimpijski Simon Ammann. Pięknie, ale daleko, wprawdzie lądowanie jak zazwyczaj przy skok znakomity. Wygrał, pamiętamy, w parze z Kamilem Stochem, skoczył sto trzydzieści sześć i pół metra. No teraz musi także około stu trzydziestu uzyskać, aby zostać zwycięzcą inauguracyjnego konkursu turnieju czterech skoczni. No i chyba jest tyle. sto trzy.
osiem metrów wymagana odległość, by walczyć z Hayböckiem, by próbować zepchnąć go z pierwszego miejsca. Severin Freund! Jest daleko, jest ładnie. W roku ten, który w dwa tysiące czternastym roku zwyciężył w konkursie i wtedy rozpoczęła się ta jego droga do zwycięstwa. Wtedy Kraft pokonał Hayböcka i Prevca. Ile musi skoczyć? sto trzydzieści cztery i pół metra, by pokonać Kamila Stocha. Stefan Kraft w powietrzu i będziemy teraz czekać.
Pełno i teraz rozpoczynamy. sto dwadzieścia sześć metrów. sto dwadzieścia cztery trzeba skoczyć w pierwszej próbie i jeżeli trafił na progu, potrafi bardzo szybko przechodzić do pozycji w locie.
Ale, ale na razie będzie na pewno liderem i to z dużą przewagą.
Gatunku tych arcytrudnych. On musi w tej chwili wyrzucić z głowy wszystko i skoczyć co najmniej sto trzydzieści sześć metrów. Dynamiczne wyjście z progu, pojawił się padający śnieg i Karl Geiger ląduje w okolicach tej zielonej linii.